I zobaczmy, cóż takiego podróżnik sprawił mi na święta. Tum, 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 tum. Siemanko, siemanko, witam was bardzo serdecznie. Dzisiaj mamy 8 października. Kurde, co mam z październikiem? 8 grudnia. Dzisiejszy odcinek w sumie jest nagrywany dzięki panu podróżnikowi Itiemu, ponieważ wysłał mi on swoją paczkę. Aktualnie znajduję się przy paczkomacie, przy którym właśnie, znaczy w którym ona się właśnie znajduje. No i jestem bardzo ciekaw, cóż podróżnik wymyślił. Ja nie wiem, co tam się znajduje, wy nie wiecie, co tam się znajduje, wie tylko podróżnik. Mam nadzieję, że nic takiego negatywnego. W sumie to jest taki surprise paczka, unboxing, nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, jak to nazwać. <clears throat> Rozpoczynamy dzisiejszy dzień niespodzianką. Możemy powiedzieć w sumie, że to jest taki prezent mikołajkowy, taki, no nie wiem, taki, no prezent niespodzianka. O, może tak. Muszę odpalić aplikację, więc zaraz się do was odezwę i otwieramy paczuchę. Jest i ona, znajduje się tutaj w środku. No i na pierwszy rzut oka, tam nie będę może pokazywać, mamy coś takiego, ale ramka. Jestem ciekawy, co tutaj E.T. wymyślił. Przesyłka sama w sobie też nie jest jakaś ciężka, bo jest bardzo, bardzo leciutka, tylko kulka troszeczkę, no duża. Ciekawe, co tutaj E.T. wymyślił. Nie wiem, na pierwszy rzut oka, jak tak patrzę, to wydaje mi się, że to jest jakaś ramka, ale nie chcę strzelać, nie chcę strzelać, bo mogę się mylić. Kurde, jestem mega ciekawy, ale dopiero otworzę, jak do domku wrócę. I mam nadzieję, że nic się tam z nią nie stało podczas podróży. I już od razu pozdrawiam i dziękuję Itiemu. Linka do Itiego znajdziecie w opisie. Może ktoś z was Itiego zna. Jak znacie Newka, Flerka, to Itiego też znacie. Dobra, wracam do domku. No i będziemy odpakowywać tą paczuchę. Zobaczymy, co znajduje się w środku. Kurde, nie wiem, gdzie się tu patrzeć. Nigdy nie lubiłem nagrywać z telefonu. Okej, słuchajcie, jest godzina 18:12 i jestem już w domu i chyba to jest odpowiedni moment na otworzenie paczki. Ale jeszcze przed tym, kiedy właśnie sobie ją odpakujemy, przejdźmy sobie do kalendarzyka. Na poprzednim filmie mówiłem, że na każdym filmie będę otwierać po jednej czekoladce, tylko że wczoraj nie nagrywałem filmu, więc w dzisiejszym filmie otwieramy siódemkę oraz ósemkę. Siódemeczka oczywiście znajduje się w tym miejscu. Mamy numer 7. Cukierek jak zwykle, tylko że ten taki jakiś taki bueno chyba. No i ósemkę mamy tutaj. Ej, dzisiaj dość szybko znalazłem obydwa numerki. No i mamy kinderka, superowo. Dobra, możemy odłożyć. Pyk. No i najważniejsze już mamy za sobą. Teraz otwieramy paczuchę. Paczuchę od Itiego. Kurde, to zawsze miałem lampy i lampy nie mam i dalej jest ciemno. Będę się tylko i wyłącznie tą posługiwać. No dobra, albo usiądę na ziemi. Tu mam statyw, to... Ej, no właśnie, tu mam statywy. No dobra, mam nadzieję, że mnie jako tako widać. Tutaj to nie ma co się przyglądać. Mamy tutaj najważniejszą rzecz, czyli paczkę od pana podróżnika Itiego. I sobie tą paczuchę otwórzmy jednym zwinnym, szybkim ruchem. I zobaczmy, cóż takiego podróżnik sprawił mi na święta. Słyszałem też, że wysłał taką samą paczkę do Mata, ale Mat mi nie zdradzał, co tam jest, więc jest to niespodzianka. Muszę otwierać po tej stronie, bo tam są adresy i dane podróżnika, więc nie będę ich tutaj pokazywać. Dobra, mamy tutaj tą taśmę też przetnijmy, pyk. I możemy otwierać. Tum, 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 tum.
Mamy kalendarz. Nie widzieliście? Mamy kalendarz. Kalendarz podróżnik E.T. przedstawia. Kalendarz dla przyjaciół. 10 lat E.T. Czyli podróżnik E.T. Nie. Czy ja dobrze rozumiem, że podróżnik E.T. ma dziesięciolecie kanału? Taki kalendarzyk przesyła dla swoich przyjaciół. Tu mamy autograf, zobaczcie, podróżnik E.T. Nie, kurde, dobrze, że zauważyłem. Dobrze, że zauważyłem. To jest... A nie, to jest drukowane? Nie, to jest chyba pisane. Ej, nie wiem. To wygląda tak idealnie, że nie wiem, czy to jest drukowane, czy napisane. Ej, ciężko powiedzieć, ale chyba pisane. Ej, nie wiem, czy pisane, czy drukowane. Mamy kalendarzyk, sprawdźmy, czy coś w środku jeszcze jest. Nie, nie ma nic innego. Ale za to obejrzyjmy kalendarz od środka. Cóż się w takim kalendarzu znajduje? Na pewno daty. To na pewno. Ale może się jakoś zaskoczymy. Otwieramy. Mamy tutaj zdjęcie lasu w śniegu. Ciekawe, czy podróżnik te zdjęcia, co tutaj wrzucał, są jego autorstwa, czy to są jakiś ten. Wydaje mi się, że to są podróżnika zdjęcia, ale mogę się mylić. Ale nie, znając Itiego, wydaje mi się, że to są jego zdjęcia. Okej, mamy tutaj kalendarz na styczeń. Aha, no tak, bo to jest kalendarz na nowy rok. Dobra, mamy na styczeń, przejdźmy sobie dalej. Mamy na luty. O, tu mamy już dwa zdjęcia, też dalej jest pora zimowa. Ej, chyba wydaje mi się, że E.T. tutaj dał idealnie zdjęcia pod porę roku, czyli jak na przykład w styczniu, w lutym jest śnieg, no to tutaj też jest śnieg. I teraz zobaczmy w marcu, czy w marcu, no i zobaczcie, w marcu już na przykład nie ma śniegu, znaczy śniegu na zdjęciu, prawda? Boski. Bardzo ładne zdjęcie, bardzo fajne. Każdy dzień to przygoda. Tutaj jakieś zaznaczenie, Franciszek Katarzyny, 9 marzec. Nie wiem, co jest 9. Ej! Czy E.T. tutaj zaznaczył też, kto ma urodziny? Ej, zobaczymy, czy moja data urodzin tutaj jest zaznaczona. Zobaczymy. Wtedy też kompletnie bym się zdziwił, zaskoczył. Mamy kwiecień. Kolejne zdjęcie. Miłego dnia. Również życzę miłego dnia. Sewer radosnych, spokojnych świąt wielkanocnych. Kolejny. Maj. Też mega fajne zdjęcie, bardzo ładne. Dobrze. Kolejne. Czerwiec. Lato czeka. Też mega fajne zdjęcie, bardzo superowe. Wydaje mi się, że to są zdjęcia Itiego, coś mi się tak wydaje. Więc fajnie, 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 mega. Lipiec. Tu jakieś zdjęcie z trawy. Nie wiem, co tutaj jest. Chyba się nie rozczytam. No niestety jest tutaj zamazane, więc nie jestem w stanie przeczytać. No i mamy sierpień. Morze. I jakiś pomnik. A, Hel. O, z Helu. Wrzesień. I ja mam urodziny tutaj. 22, czyli jednak nie są zaznaczone. <laughs> No dobra. Mamy wrzesień. Fajny, zachód słońca. Październik. Mamy październik. Tutaj oczywiście dwa kolejne zdjęcia. Mamy listopad i to słońce się tak odbija, że przez chwilę myślałem, że to mi się jakieś światło odbija w aparacie, ale jednak nie. Dobrze. I mamy grudzień, mamy choineczkę i mamy znowu śnieg. Wesołych świąt, 24. No i cały kalendarz przeszliśmy. Aczkolwiek kalendarz jest na przyszły rok, więc jeszcze tak nie do końca. No dobrze, bardzo dziękuję podróżniku za taki prezencik. I teraz też odpowiadając na pytanie, jeżeli komuś się takie narodziły. Kamil, czy ja też mogę ci wysłać taką paczkę?
Z jednej strony można by było. Z drugiej strony kurka, rurka. Nie no, raz możemy takie coś zrobić, raz możemy takie coś zrobić, że po prostu na paczkomat, tak jak E.T. możecie wysłać paczkę, ale jeszcze nie na ten moment, z powodu iż... No nie, bo tam potrzebujecie moich danych, czyli maila i numer telefonu. No chyba że sam mail by przeszedł. Jakbym mógł wam dać samego maila, to może by jako tako to przeszło, ale wątpię. No to na razie musimy się wstrzymać, bo mamy plany co do takich danych i możemy coś pokombinować, że chociaż na jednym filmie zrobię jakąś reakcję, jakiś unboxing waszych paczek. Ale do tego dojdziemy na spokojnie. Z tego miejsca chciałbym oczywiście bardzo podziękować podróżnikowi za prezent, za taki superowy kalendarz i tak ogromny. Mega bardzo doceniam i szanuję twój gest, bardzo dziękuję. I co? Co ja wam mogę powiedzieć? Życzę wam miłego dnia. Ja teraz lecę się brać za szkołę, montować ten filmik, bo pewnie widzicie go już jutro. Dla mnie wczoraj. Skończyły mi się filmy na zapas i nagrywam na dzień później, więc lecę montować ten filmik, żeby wam go też już zaplanować. Lecę się brać też do roboty za szkołę i może dzisiaj będę mieć trochę czasu na odpoczynek dla siebie. Zobaczymy. Dziękuję wam za oglądanie, widzimy się jutro na kolejnym filmie. Trzymajcie się, cześć!